Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film będzie czymś, co dawno na moim kanale się nie pojawiało, czyli będzie to vlog, a konkretniej vlog z Toronto. I jak zawsze na początku moja prośba, jeśli film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. No i zachęcam też jak zawsze do subskrypcji kanału, jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie. Wprawdzie teraz jak nagrywam to intro, to jestem już w drodze powrotnej, ale mm, spędziłam w Toronto kilka dni, od środy do teraz mamy sobotę. Była to moja pierwsza wycieczka do Kanady i Toronto jednocześnie i w sumie taki pierwszy wyjazd od chyba czasu, jak wróciłam z Polski. Vloga też dawno nie nagrywałam, więc jakby troszeczkę zardzewiałam, jeżeli chodzi o, wiecie, takie nagrywanie publiczne. Stąd kompletnie zapomniałam, żeby intro <laughs> nagrać na samym początku. W każdym razie pierwszy dzień, który wam pokażę, jest taki zasadniczo po prostu nagrałam trochę klipów bez mojego gdzieś tam gadania, natomiast z tego, co mogę wam powiedzieć, to moje pierwsze wrażenia były takie, że o ile spodziewałam się, że Toronto, jakby Kanada jest podobna jakby do Stanów, zawsze się o tym mówi, to um, kiedy tutaj wylądowaliśmy, kiedy dojechaliśmy pociągiem z lotniska do centrum, to naprawdę <laughs> mam takie wrażenie, że jest troszeczkę bliżej temu miastu do Europy, w takim sensie, że jest czysto <laughs> przede wszystkim na ulicach. Powiem, że dopiero sobie uświadomiłam teraz, jak bardzo Nowy Jork jest brudnym miastem. Drugie zaskoczenie, nie miałam absolutnie pojęcia, że tutaj jest zalegalizowana marihuana, w związku z tym miejsce, w którym w ogóle się zatrzymywaliśmy, ono było przy takiej dzielnicy jakby rozrywkowej i tam po prostu jest sklep za sklepem. Z tego, co wyczytałam, wyczytaliśmy, to w dwa tysiące dwudziestym, gdzie zakładam, że była legalizacja, było tych sklepów dwanaście, a teraz jest czterysta trzydzieści. Gdyby na mapie nie było napisane, że to jest park, to bym nie uwierzyła, bo to wygląda cywilizowanie, ale to wygląda po prostu, jakby ktoś zapomniał tutaj wybudować kawałka miasta.
Zaczynamy drugi dzień w Toronto, jest czwartek, no i niestety, ale pogoda jest taka, że póki co pada, pokażę wam, jak to wygląda, jeżeli w ogóle cokolwiek będzie widać. W każdym razie w związku z tym musimy sobie znaleźć atrakcje, które są wewnątrz i najprawdopodobniej potem jak zjemy śniadanie, które prawdopodobnie będzie słynnym poutinem, czyli frytkami z sosem i z cheese curds, które nie mam absolutnie pojęcia, jak się nazywają po polsku. W każdym razie po tym prawdopodobnie pójdziemy do muzeum, żeby przeczekać deszcz. Po południu ma się wypogodzić, więc wtedy przemieścimy się nad jezioro i mam nadzieję, że właśnie, że pogoda będzie lepsza, że będziemy mogli zobaczyć tamtą część Toronto. Poutine wygląda tak. Gdzieś tu są frytki. O. A to na górze to są, to jest właśnie cheese curds, które nie wiem, jak się nazywają. W każdym razie wygląda mało ciekawie. On. To jest, ser jest ok, ale rozmiękłe frytki niekoniecznie. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, bo wieje. To, co jest z tyłu tutaj, to nie jest końcówka jeziora, to jest tylko wyspa. I tak naprawdę właściwe jezioro dopiero zaczyna się za wyspą. Jeżeli się uda jutro, to może tam popłyniemy, no i może właśnie uda nam się zobaczyć tak naprawdę, jak wygląda jezioro Ontario, nie tylko jakby ta mniejsza tutaj część.
Mm, dobra. Zaczynamy trzeci dzień naszej wycieczki w Toronto. To jest ostatni taki pełny dzień, który mamy. I um, przyjechaliśmy do Cabbage Town, czyli w wolnym tłumaczeniu do miasta kapusty. To jest taka część Toronto, w której są ponoć bardzo ładne domy, także przespacerujemy się tutaj po tej okolicy, no i zobaczymy, czy faktycznie tak jest, aczkolwiek tak jak tu stoję już, to właśnie widać przepiękne domy. Słuchajcie, trzeci dzień łażenia, już jesteśmy strasznie zmęczeni, ale postanowiliśmy jeszcze popłynąć tutaj na te wyspy. Prosto z centrum jest prom, to jest taki jakby park, coś w tym stylu. No i przejdziemy się i mam nadzieję, że do, uda nam się dotrzeć na drugą stronę wyspy, gdzie faktycznie będzie widać jezioro Ontario, już takie jakby tą część, która jakby no nie jest oddzielona wyspą o, od reszty.
Znalazłam, słuchajcie, właściwe jezioro. I śmieszne to jest trochę, że tu jest tyle wody, która jakby, na której nie ma fal. W takim sensie, że to właśnie wygląda, że to mogło być morze jakieś. Widać co prawda drugi brzeg, czyli um, no już Stany Zjednoczone, ale no jest, jest to jezioro naprawdę imponujące, jeżeli chodzi o wielkość. No i tak trochę dziwnie <laughs> właśnie to wygląda, że nie ma fal. Myślę, że to miejsce latem wygląda naprawdę super i przypuszczam, tutaj jest kilka plaż z tego co widzę, więc przypuszczam, że musi być to fajne miejsce takie na odpoczynek po prostu w weekend.
Breakfast bagel on on everything.
Jemy dzisiaj na śniadanie typowe kanadyjskie bajgle. Te bajgle są zupełnie inne niż amerykańskie, są dużo mniejsze i takie, nie takie nadmuchane. Są naprawdę smaczne. Wydaje mi się, że one są bardziej podobne po prostu do takich precli krakowskich, z których jakby amerykańskie bajgle, no i kanadyjskie się wywodzą.